Międzygalaktyczna zbroja odporna na lasery i inne plazmowe działa.
Tak to do buta nie wchodziła.
Kto z Państwa nie wie?
Kochani, nie muszę przypomnieć.
Nie wiem, co mam powiedzieć, ale dzisiaj jeszcze nic nie mówiłam. Ucałowanie dla wszystkich, Barbie była, Pin-Up Girl była. Ja.
Chodź zrobić zdjęcie. Chować swoich emocji, wiem, dlatego zawsze przegrywam w pokera.
Ej, ciężko. Nie na imprezę chodźmy, szarterowo.
Za około 10 minut zrobiliśmy Państwu zdjęcia w ilości masowej.
Tak, ty, to może my się jeszcze odsuńmy tymi samochodami, nie? No to się jeszcze odsunęliśmy, mówię, bo jak przyjadą tym wielkim, to się
No tak, to...
No, dobre zdjęcie.
To